BOLD powstał, żeby znaleźć sposób komunikacji z młodymi architektami, zobaczyć, jak oni funkcjonują, jak postrzegają świat.
Myśleliśmy o tym, w jaki sposób dotrzeć nie tylko do architektów, ale też do przyszłych architektów, do studentów architektury, którzy za kilka lat będą prowadzić swoje własne pracownie i wtedy będą musieli dostać do ręki jakiś dobry materiał.
Blokowiska to taka naturalna rzecz państw, które kiedyś były po tej wschodniej części Europy.
To było najciekawsze chyba, to zetknięcie się ludzi, którzy nie pamiętają czasów powstania tego blokowiska.
I na pewno nie mają tego bagażu negatywnego związanego z pewnym ustrojem politycznym.
To jest często taki grzech pierworodny tych blokowisk, że bardzo wielu mieszkańców kojarzy je z systemem politycznym, w którym one powstały. Żeby zostać zwycięzcą, to trzeba było zaproponować projekt najbardziej kompletny.
Ten projekt nadaje się do realizacji. Ja go sobie wyobrażam w ten sposób, że jesteśmy w stanie to postawić.
Z jednej strony działa na tej płaszczyźnie takiej estetycznej i totalnej, to znaczy rozwiązuje całość problemu i nadaje nowy wizerunek, tworzy przestrzeń publiczną, tworzy indywidualne ogródki dla pojedynczych mieszkańców.
Integracja tych osób, tak? Czyli wyciąganie ich z tych budynków i zajmowanie się tą przestrzenią pomiędzy budynkami. Nie tylko czysta estetyka, ale również jakby taka zabawa społeczna.
Tam jest przedstawionych kilkanaście czy kilkadziesiąt wręcz zastosowań jednego elementu, który powoduje, że całkowicie zostaje przeobrażona przestrzeń osiedla. I ta różnorodność była kluczowa tutaj też.
Ciekawe było zobaczyć bardzo różne podejścia do tematu i właśnie ścieranie się różnych postaw architekta, czyli pewne rozumienie zawodu architekta.
Niektóre z rozwiązań, które odrzuciliśmy, były rozwiązaniami żywcem wręcz wyciągniętymi z tamtej epoki. Obrazujące architekta demiurga, który może wszystko, a to jest jednak postawa typowa dla modernisty kreującego architekturę w czasach totalitaryzmu.
Pewna forma czy postawa, którą się przyjmuje nie tylko w tym projekcie, ale w każdym, powinna być raczej wynikiem zrozumienia, co się projektuje, bardziej niż powiedzenie, że to jest dobre albo jedyny złoty środek.
Jak poznaję wielu architektów, to każdy z nich by <laughs> chciał być takim demiurgiem, ale jemu nie wolno być kimś takim. Architektura to jest sztuka służebna i w każdym momencie, w którym ego architekta wychodzi ponad tą służebność, to dla mnie jest moment dyskwalifikujący architekturę.
Czasami wydaje mi się, że tak, że jesteśmy artystami, ale jesteśmy też przede wszystkim inżynierami.
Jest to taki inżynier artysta.
Architektura bywa sztuką, to nie moje zdanie, tylko innych mądrych ludzi. Jeśli architektura bywa sztuczkami, to bardzo źle.